Teraz od drugiej niedzieli zaczyna się bardziej zwykły okres roku liturgicznego, gdzie z jednej strony jeszcze wspominamy Boże Narodzenie, ale też zaczyna się czas, w którym przyglądamy się życiu Pana Jezusa, temu, co On czynił, jak wyglądała Jego działalność. I na dzisiejszą Ewangelię wybrał nam Kościół Święty tę, która mówi o pierwszym publicznym cudzie Pana Jezusa, mianowicie o przemienieniu wody w wino na weselu w Kanie Galilejskiej. Ten cud Pana Jezusa jest powszechnie znany, ale nie dość jeszcze poznany, nie dość kontemplowany, niewystarczająco wiele wniosków katolicy wyciągają z tego wielkiego cudu, bo w tym cudzie Pan Jezus zawarł cały sposób, modus postępowania w sposób, w jaki On ma zbawiać ludzkość. Widzimy więc najpierw, że Pan Jezus przybył na wesele, by radować się z ludźmi, z parą młodych, ich weselem. Widzimy, że pierwszy cud, który czyni, czyni na prośbę swojej matki. Ona, która jest pośredniczką wszystkich łask, ma niejako władzę nad sercem Pana Jezusa i potrafi tym sercem w pewnym sensie kierować. I Pan Jezus na życzenie swojej ukochanej, umiłowanej matki potrafi uczynić bardzo wiele rzeczy. I ten cud, który uczynił Pan Jezus, wydawać by nam się mógł, że jest zbędny, nie jest tak potrzebny, zamiana wody w wino. Ale chciał Pan Jezus uczynić ten cud na weselu, na godach weselnych w Kanie Galilejskiej, ponieważ zamiana wody w wino oznacza zamianę Starego Testamentu na Nowy, czegoś, co jest tylko zwykłym, na coś uświęconego. W Starym Testamencie małżeństwo istniało prawdziwie, ale było małżeństwem bardzo niedoskonałym w porównaniu z tym, które ustanowił Pan Jezus jako sakrament. Stąd też można przyrównać się sakramenty święte do wina, do czegoś niezwykłego i to do wina najlepszego. Dziwi się starosta weselny, jak to się stało, dziwią się goście weselni, jak to się stało, że najlepsze wino zostało pozostawione na sam koniec uczty. Otóż tak postępuje Bóg, że największe cuda, największą swoją dobroć i miłosierdzie okazał On na końcu czasów, zsyłając swojego Syna i dając poprzez swojego Syna ludziom zbawienie. Sakrament święty, który ustanowił Pan Jezus, sakrament małżeństwa, jest tym sakramentem, który uświęcił małżeństwo, czyli tę instytucję, która została powołana dla płodzenia potomnych, dla wychowywania ich w wierze.
Małżeństwo katolickie jest małżeństwem nierozerwalnym, stąd też stało się ono sakramentem, by małżonkowie mieli moc poprzez zawarcie świętego węzła małżeńskiego, by być sobie wiernymi, by wspomagać się nawzajem, by być sobie wiernymi, by mieć siłę i mądrość, roztropność do wychowywaniu w wierze chrześcijańskiej, katolickiej swoich dzieci. Ponieważ jest to bardzo trudne, dlatego Pan Jezus ustanowił małżeństwo sakramentem i przywrócił pierwotną nierozerwalność małżeństwa. Tę nierozerwalność, która w Starym Testamencie została zawieszona, były dozwolone rozwody w Starym Testamencie czasowo i warunkowo, jako że nie sprzeciwiały się one tym pierwszym zasadom prawa naturalnego, było to możliwe. Natomiast w przeciwieństwie do na przykład sodomii, która sprzeciwia się wprost i w sposób absolutny prawu naturalnemu, prawu, które nakazuje ludziom rozmnażać się poprzez akty płciowe. I w Nowym Testamencie Pan Jezus przywraca nierozerwalność małżeństwa, przywraca już również jednożenność. By sprostać tak wielkim wymaganiom, Pan Jezus daje właśnie łaski, łaski sakramentalne, łaski poprzez sakrament małżeństwa, poprzez węzeł małżeński, te łaski, które wypływają z Jego Najświętszego Serca, które wypływają z Jego męki, z męki krzyżowej. I małżeństwo, które Pan Jezus ustanowił jako sakrament w Nowym Testamencie, jest małżeństwem, jest sakramentem, które symbolizuje jedność Pana Jezusa Chrystusa ze swoim Kościołem. Jak małżonkowie chrześcijańscy są nierozerwalni, tak poprzez węzeł, tak i również Kościół i Chrystus, Jego oblubienica, Kościół Święty, są nierozerwalni. Żeby zrozumieć, jak wielką rzecz uczynił Pan Jezus, zwróćmy uwagę na fakt, że w zasadzie poza Kościołem rzymskokatolickim, jedynym prawdziwym, nie ma nierozerwalnych małżeństw. Protestanci znają rozwody, prawosławni również uznają rozwody. Nawet w ostatnim czasie schizmatycki synod konstantynopolitański rozszerzył tę możliwość, dając możliwość rozwodów i ograniczył jeszcze bardziej celibat kapłanów. Nie znają również nierozerwalności małżeńskiej de facto przynajmniej moderniści, co jest takim widomym znakiem ich odstępstwa i ich apostazji, odłączenia się od Kościoła rzymskokatolickiego. Jakkolwiek oficjalnie <clears throat> uznają niby nierozerwalność małżeństwa, to poprzez liberalizację procedur stwierdzenia nieważności małżeństwa wprowadzili tylnymi drzwiami do Kościoła Rozwody, między katolików rozwody. Nowe prawo kanoniczne wprowadziło nowy kanon pozwalający na stwierdzenie nieważności, mianowicie niedojrzałość psychiczną, którym on jest bardzo rozciągliwy. Na ten kanon, z powodu tego kanonu większość stwierdzeń nieważności jest wydawana. Więcej, <clears throat> arcyheretyk, herezjarcha Bergoglio na synodzie 2 lata temu wydał dokument Amoris Laetitia, w którym dozwolił osobom rozwiedzionym, a żyjącym w związkach, jak to się mówi, niesakramentalnych, czyli po prostu w cudzołóstwie, dozwolił im przystępować do Komunii Świętej, nie zaznaczając, że muszą takie osoby żyć jak brat z siostrą. Oznacza to, że takie osoby mogą żyć w konkubinacie i mogą przystępować do Komunii Świętej, czy też do tego, co moderniści uznają za ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa. To jest taki widomy znak tej apostazji. Podobieństwo między modernistami a schizmatykami, heretykami jest tutaj bardzo wyraźne. Tylko Kościół rzymskokatolicki sprzeciwia się rozwodom, bo te stwierdzenia nieważności, które moderniści przeprowadzają, to są w większości przypadków zwykłe rozwody, które nie są rozwodami z nazwy, ale są rozwodami de facto. I tak wygląda właściwy stan rzeczy, że pod byle pozorem stwierdza się nieważność i często nawet robi się to wielokrotnie. Jedne i te same osoby otrzymują po kilkakroć stwierdzenie nieważności, by móc wstępować w kolejny i kolejny związek małżeński. Jest to straszliwe zgorszenie, gdzie nawet głupcy tego świata śmieją się z modernistów, wiedzą, że jest to najzwyczajniej w świecie niepoważne i jest to coś, co jest zwykłym mydleniem oczu. Bez wprowadzenia nazwy rozwodu moderniści de facto rozwody w swoim kościele, w swojej wspólnocie, by tak rzec religijnej, w swoich kręgach wprowadzili, stawszy się przez to dla nas, katolików, w widomy sposób apostatami. Nigdzie, gdzie jest jakakolwiek koncesja na rzecz ciała, szatana i świata, nigdzie tam nie ma prawdziwej wiary. Jeżeli jacyś hierarchowie przyłączają się do ducha tego świata, folgują mu i pozwalają na obalanie prawd katolickich, czy to w wierze, czy to w dogmatach, czy to w obyczajności, w moralności, jeżeli tacy ludzie na to pozwalają, znaczy to, że nie mają prowadzenia Ducha Świętego, asysty Ducha Świętego, nie mają Prawdziwej sukcesji od Jezusa Chrystusa, nie są następcami Kościoła rzymskokatolickiego prawdziwych hierarchów. Nie reprezentują po prostu naszego Pana Jezusa Chrystusa, bo Chrystus przyszedł po to, by przywrócić pierwotną doskonałość, jeszcze ją uświęcić, wywyższyć, w tym przypadku małżeństwo w rangi sakramentów, a nie po to, by prawdziwą moralność niszczyć, by błogosławić grzech, by zezwalać, by cudzołóstwo i wszelkie najgorsze grzechy były pochwalane. W dzisiejszych czasach jest coraz trudniej zachować prawdziwe chrześcijańskie małżeństwo. Coraz trudniej jest wychowywać po katolicku i po prostu przyzwoicie dzieci. Coraz trudniej jest trwać w wierności małżeńskiej, bo ta jest atakowana, wystawiana na próby i ośmieszana jako coś staromodnego. Tymczasem wierność małżonków w stosunku do siebie jest czymś jedną z rzeczy najwspanialszych, najpiękniejszych, jaka może się zdarzyć. Małżonkowie, którzy są całe życie sobie wierni, wychowują pobożnie dzieci, którzy się wspierają na starość i odprowadzają do grobu. Jest to rzecz, która jest poza Kościołem katolickim w takim wymiarze i czystości praktycznie niespotykana. Musimy pamiętać, że Chrystus po to przyszedł, by oczyścić świat, by to oczyszczenie było całkowite i On nie pozwoli, by na dłuższą metę fałszowano Jego doktryny, nie pozwoli, by grzechy bez końca, bez końca się rozmnażały. Ich kresem będzie kara. Postarajmy się Panu Jezusowi wynagrodzić za te wszelkie straszliwe bluźnierstwa, które są w dzisiejszych czasach, za to zaniedbanie Jego sakramentów świętych, przede wszystkim Jego sakramentalnej obecności w Najświętszym Sakramencie. I postarajmy się również o to, by ci, którzy są w małżeństwie, by byli świętszymi małżonkami, by lepiej, bardziej korzystać z łask Pana Jezusa, a wszystko to przez Najświętszą Maryję Pannę, która ma taką przedziwną moc nad swoim Synem, że Pan Jezus nie potrafi jej w niczym odmówić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Pan Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Niepokalane Serce Maryi, Święty Mariuszu.
Módl się za nami. Módl się za nami.